Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na listopad dla wszystkich osób spod znaku Panny. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą w listopadzie. Zobaczmy energię główną. Cesarz. Co odchodzi do przeszłości? Dziewiątka pucharów. Co nadchodzi? Dwie buławy. Co będzie Wam pomagać? Paź pucharów. Co będzie Wam przeszkadzać? Rydwan. Jaka jest dla Was rada? Paź buław. I z jaką energią kończycie ten okres czasu? Dziesiątka mieczy. W tle czytania mamy asa monet, czyli angażujecie się w jakiś nowy projekt zawodowy, w jakiś nowy projekt finansowy. Energią główną jest karta cesarza. Karta cesarza jest kartą wielkich arkan. Jest bardzo silną energią, która mówi przede wszystkim, że będziecie skupiać się na budowaniu podstaw, na budowaniu fundamentów. Będziecie nawiązywać nowe kontakty, będziecie zaczynać jakąś nową drogę zawodową, finansową. Może być tutaj nowy kontakt z osobą, na której Wam zależy. Będziecie odczuwać dużo pasji, dużo energii, dużo entuzjazmu, dużo chęci do tego, żeby rozpoczynać coś nowego, żeby skupiać się na budowaniu czegoś nowego, żeby rozpoczynać zupełnie nowy etap, zupełnie nowy projekt, żeby rozpoczynać budowanie i organizowanie tych wszystkich fundamentów, tych wszystkich podstaw, które są niezbędne do tego, żebyście mogli tworzyć coś, na czym Wam zależy. To jest budowanie tego punktu, z którego zaczynacie swoją podróż, z którego zaczynacie swoją drogę do sukcesu, drogę do osiągnięcia tego, na czym Wam najbardziej zależy. Ta karta nie wskazuje na jedną konkretną działalność. Mówi o tym, że będziecie budować albo fundamenty Waszego związku, albo fundamenty Waszego rozwoju zawodowego. Może być to rozwój Waszej pasji, rozwój Waszej drogi edukacyjnej. Może być to inwestycja finansowa i zaczynacie powoli budować swoją wiedzę na temat danej inwestycji. W zależności od tego, co się u Was dzieje, to jest przede wszystkim w tym miesiącu skupianie się na podstawach, na fundamentach, na początkach rozwoju.
To, co odchodzi do przyszłości, to dziewiątka pucharów i jest to swego rodzaju statyczna energia, energia zadowolenia, energia satysfakcji z tego, co udało Wam się osiągnąć emocjonalnie przede wszystkim, jeżeli chodzi o relacje, jeżeli chodzi o związki, jeżeli chodzi o relacje z Waszą rodziną, z najbliższymi. Mogą to też być relacje z Waszymi współpracownikami. Jesteście zadowoleni z tego, w jaki sposób się z nimi komunikujecie, w jaki sposób przebiega ta relacja między Wami, jak potraficie się wyrażać, w jaki sposób potraficie wyrażać swoje myśli i komunikować się z innymi. Jest to również zadowolenie z tego, w jaki sposób dysponujecie swoimi możliwościami emocjonalnymi, w jaki sposób dysponujecie swoją dojrzałością emocjonalną. To będzie już odchodziło do przeszłości. Skupianie się na emocjach, skupianie się na tym zadowoleniu z tego wszystkiego, co udało Wam się wypracować pod tym względem, pod względem relacyjnym, to będzie już się kończyć. Będziecie bardziej przechodzić w energię działania, o czym właśnie mówi karta cesarza i za chwilę jeszcze powiem o tej dwójce buław. Z energii emocjonalnej, z energii wodnej, z energii bardziej statycznej powiedzmy, przechodzicie w energię ognia, w energię działania w listopadzie. To, co nadchodzi, to jest właśnie ta dwójka buław i jest to podjęcie jakiejś decyzji, jest to podjęcie jakiegoś wyboru, który jest dla Was niezwykle ważny. Jest to podjęcie jakiejś nowej drogi. Na co się decydujecie? Karta cesarza tylko podkreśla to, że ta decyzja jest w pewien sposób już podjęta przez Was. Wiecie, co chcecie osiągnąć, wiecie, na czym chcecie się skupić, wiecie na przykład, z kim chcecie być, jakiego projektu chcecie się podjąć, wiecie, w jakim kierunku chcecie się rozwijać, wiecie, czego chcecie się uczyć. Ta droga jest już przez Was podjęta, już zaczynacie budować fundamenty pod ten wybór, już zaczynacie budować swój rozwój. Natomiast karta dwójki buław mówi o takim świadomym podjęciu decyzji, uświadomieniu sobie, że to jest dla mnie najlepsze, to jest dla mnie najlepszy wybór, to jest właśnie to, co chcę robić. To, co będzie Wam pomagać, to paź pucharów i jest to karta, która mówi o tym, żeby skupiać się na tym pierwszym entuzjazmie, skupianie się na tej drobnej przyjemności, którą daje nam wykonywanie pewnych czynności. Jeżeli skupiacie się właśnie na budowaniu podstaw jakiejś działalności, karta ta mówi o tym, żeby nie zapominać o tej drobnej, zwykłej przyjemności, która jest związana z aktywnościami każdego dnia. Jeżeli lubicie coś robić, jeżeli jest jakaś w waszym życiu pasja, jest jakieś hobby, czy nawet nawiązywanie drobnych, zwykłych relacji codziennych z osobami w waszym otoczeniu, krótkie rozmowy, krótkie konwersacje, Poświęcanie każdego dnia trochę czasu na aktywności, na których Wam zależy, które lubicie. To wszystko będzie Wam pomagać, to wszystko będzie budować w Was dojrzałość, podstawę do tego, żeby osiągnąć w przyszłości sukces, żeby tak naprawdę wypracować tą pewność siebie, żeby wypracować również swoje własne zdanie, co tak naprawdę lubicie, na czym Wam najbardziej zależy, co chcielibyście osiągnąć. Skupianie się na małych rzeczach, skupianie się na małych przyjemnościach, na tej energii początkującej, na energii, która jest przede wszystkim skupiona na chwili obecnej, a nie na jakimś wielkim celu, nie na wielkim sukcesie, będzie Wam bardzo sprzyjała. Jest to również karta, która czasami symbolizuje dziecko, czasami symbolizuje życie rodzinne. Tak więc skupianie się również na dzieciach, skupianie się na życiu rodzinnym może być dla Was bardzo korzystne w tym okresie czasu. To, co będzie Wam przeszkadzało, to rydwan. I jest to chęć do wielkich zmian, jest to chęć do podejmowania bardzo gwałtownych i wielkich decyzji, takich jak przeprowadzka, jak zmiana pracy, porzucanie tego wszystkiego, co wypracowaliście do tej pory. Karta ta Was ostrzega przed tym, żebyście nie podejmowali tych pochopnych decyzji, żebyście nie rezygnowali z czegoś, co do tej pory udało Wam się wypracować, nawet jeżeli nie widzicie jeszcze korzyści tego wszystkiego, co udało Wam się osiągnąć. Karta ta mówi, żebyście byli ostrożni, żebyście nie porzucali tego wszystkiego, żebyście nie szli za tym impulsem, który Wam sugeruje porzucenie tego wszystkiego, co udało Wam się do tej pory osiągnąć. Natomiast rada dla Was to paź buław i jest to znów skupienie się na początkach, znów skupienie się na pasji, na energii, na entuzjazmie, rozpoczynanie nowego projektu. Dajcie tej pasji, dajcie temu zainteresowaniu, dajcie temu entuzjazmowi zaistnieć, dajcie temu się rozwijać. Macie tutaj bardzo dużo tej energii początkującej. W tle czytania była karta Asa Monet. Tutaj mamy pazia buław i jeszcze macie cesarza, macie pazia pucharów. Wszystko skupia się na budowaniu podstaw, na budowaniu tych fundamentów, na tym, żebyście zaangażowali się w coś nowego. Jeżeli coś Was pociąga, jeżeli coś jest dla Was atrakcyjne, jeżeli czujecie, że macie w sobie tą energię, którą chcecie zrealizować, chcecie ją zużyć, chcecie, żeby coś nowego powstało dzięki temu wszystkiemu, co w sobie macie. Karta ta Was zachęca do tego, żebyście dali temu upust, żebyście pozwolili zrealizować się temu projektowi, temu pomysłowi, tej relacji, na której Wam zależy.
Natomiast kończycie energię z dziesiątką mieczy i tutaj jest zakończenie pewnego starego etapu. Jeżeli mieliście jeszcze jakieś zadanie, jakieś wyzwanie, jakiś projekt, jakąś sprawę z przeszłości, która ciągnęła się od dłuższego czasu, było to jakieś wyzwanie intelektualne najprawdopodobniej, dlatego że miecze zawsze mówią albo o sprawach intelektualnych, albo o komunikacji. To trudne wyzwanie, ta trudna komunikacja, to trudne zadanie intelektualne, którego się podjęliście, będzie się już kończyć pod koniec listopada. Nareszcie zamkniecie etap, który był dla Was bardzo męczący, był dla Was trudny i chcieliście, żeby nareszcie się to zakończyło. Podsumowując, w tym miesiącu budujecie podstawy Waszego przyszłego rozwoju, Waszego przyszłego życia, Waszego przyszłego związku dla niektórych z Was. O tym mówi karta cesarza. Będziecie mieli w sobie bardzo dużo energii, bardzo dużo pasji, będziecie mieli w sobie pomysłów, będziecie mieli w sobie bardzo dużo siły, żeby realizować to wszystko, na czym Wam tak bardzo zależy. Do przyszłości odchodzi dziewiątka pucharów i jest to karta, która mówi o spokoju wewnętrznym, o docenieniu tego wszystkiego, co udało Wam się wypracować, docenieniu tych wszystkich emocji i tej dojrzałości, która pojawiła się w Waszym życiu w ostatnim czasie. Natomiast ta statyczna energia, energia autorefleksji, energia spokojnego analizowania Waszego otoczenia i Waszych własnych myśli, Waszych własnych emocji będzie odchodziła do przeszłości. To, co nadchodzi, to jest działanie, to jest wybór, to jest aktywność, to jest podjęcie decyzji, którą tak naprawdę już mieliście od jakiegoś czasu w głowie. Natomiast dwójka buław zapowiada, że świadomie podejmiecie tą decyzję w listopadzie. Przyznacie się do tego, co chcecie robić, na czym Wam zależy, co chcielibyście realizować i jest to świadome podążanie w danym kierunku. To, co będzie Wam pomagało, to entuzjazm, to otworzenie się emocjonalne na nowości, otworzenie się emocjonalne na pasję, na zainteresowania, na odczuwanie przyjemności z prostych, zwykłych rzeczy, które pojawiają się w Waszym życiu każdego dnia. To, co będzie Wam przeszkadzało, to usilne dążenie do zmiany, uleganie impulsom, uleganie gwałtownym zmianom, chęć porzucenia tego wszystkiego, co udało Wam się do tej pory wypracować, chęć przeprowadzki, zmiany pracy, chęć porzucenia tego wszystkiego, co może być na pozór problematyczne w Waszym życiu. To jest Wam ewidentnie odradzane. Rada dla Was to paź buław. Dajcie tej pasji, tym zainteresowaniom, temu wczesnemu działaniu, które się pojawia w Waszym życiu, zaistnieć. Dajcie tej energii i tej przyjemności się realizować. Jeżeli macie jakiś pomysł, jeżeli macie jakąś pasję, macie w głowie coś, co chcielibyście zrealizować, dajcie temu zaistnieć, dlatego że macie w sobie wystarczająco dużo tej energii, żeby to realizować.
Pod koniec miesiąca, pod koniec listopada pojawia się energia dziesiątki mieczy, nareszcie coś się zakończy, może być to jakaś długotrwała komunikacja z kimś, która była dla Was bardzo męcząca. Może to też być jakieś zadanie, wyzwanie intelektualne, jakiś projekt też w pracy, który był dla Was bardzo ciężki, bardzo obciążający, coś, co było dla Was stresujące i się ciągnęło od bardzo długiego czasu, nareszcie się zakończy pod koniec listopada. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.